Połóż rozmaryn na karku i zobacz, co się stanie. Cześć, kochani, jak się macie? Dziś chcę wam przekazać bardzo ważną wskazówkę, którą zapamiętacie na całe życie. Chodzi o to, chcę, żebyś położył to tutaj na swój kark i zobaczysz, jakie rezultaty może przynieść tylko kawałek rozmarynu. Ta wskazówka jest bardzo silna. Łagodzi bóle głowy i stawów, zwalcza częste zmęczenie, ma właściwości antyseptyczne, grzybobójcze i bakteriobójcze, eliminuje przeziębienia, poprawia zdrowie fizyczne, nastrój i bezsenność. Aby uzyskać idealne rezultaty, musisz znaleźć odpowiedni punkt, który ci pokażę, aby zastosować alkohol rozmarynowy. Ale najpierw nauczę cię krok po kroku tej silnej receptury. Podstawą naszego domowego lekarstwa są tylko dwa składniki: rozmaryn i alkohol. Do przygotowania przepisu potrzebujemy 20 gramów suszonego rozmarynu, 100 ml czystego alkoholu i szklany pojemnik z pokrywką. Sposób przygotowania jest bardzo prosty. Włóż rozmaryn do szklanego słoika i zalej alkoholem, aż całkowicie go pokryje. Wymieszaj drewnianą lub plastikową łyżką. Teraz musisz przechowywać miksturę przez tydzień w ciemnym miejscu i będzie wyglądać tak. Teraz, postępując zgodnie z moimi instrukcjami, namocz kawałek waty w alkoholu rozmarynowym. Połóż się na brzuchu i umieść wacik dokładnie w tym miejscu, między głową a szyją. Musisz umieścić wacik bezpośrednio w tym zagłębieniu z tyłu głowy. Można to też zrobić w pozycji siedzącej, ale leżenie jest wygodniejsze. Gotowe. Trzymaj wacik w tym miejscu przez co najmniej 30 minut. Możesz użyć plastra, chustki albo czegokolwiek innego, co utrzyma wacik na miejscu. Najlepszy czas na ten zabieg to rano, przed jedzeniem lub piciem, albo wieczorem przed snem. Korzyści z użycia alkoholu rozmarynowego są niesamowite, poczujesz je od razu. Łagodzi bóle głowy i stawów, zwalcza częste zmęczenie, ma właściwości antyseptyczne, grzybobójcze i bakteriobójcze. Eliminuje przeziębienia, poprawia zdrowie fizyczne, nastrój i bezsenność. Jeśli dotarłeś do końca, napisz mi, z jakiego miasta mnie oglądasz. Chcę cię uściskać i dowiedzieć się, jak daleko dociera moja wiadomość. Buziaki i z Bogiem. Pa, pa.